Czekaj.
Uwielbiam cię.
Ej, chcesz go zaobserwować na IG?
Debilki. Co to są za słodkości tam?
Mordo, ja fanem jestem, ja w sklepie pracuję, pa, na sezonie.
Serio?
No, browara chcesz?
Daj sneakersa, daj sneakersa.
Dam ci browara, mordo, ty, a nie jakiegoś sneakersa, patrz. Czekaj. Albo nie, ty może Marsa chcesz, kurwa, patrz.
Marsa, no. <laughs> Za darmo! Za darmo!
Ty, <laughs> ty, to wyślę ci, a czekaj, pokażę ci kuchnię. Weź zawołaj Matiego. Czekaj, obsługę całą ci pokażę, wyślę ci pocztą. Pizzę też chcesz?
Żal mi go. Cześć piękna.
Jezu, hej!
Co tam?
Super!
Robię zbiórkę na akcję charytatywną. Chcę pomóc bardzo ciężko choremu chłopcu, co Arek ma na imię. Jest sparaliżowany i ma obrzęk mózgu. I robię live'a i zbieram na zbiórkę na akcję charytatywną, żeby pomóc mu.
Nie obchodzi mnie to jakoś.
Ale tu powinno cię obchodzić, że pomagam choremu chłopakowi.
Ej, dobra, robisz live'a?
No, robię.
Tapujemy, widzowie, tapujemy!
Ogląda ci teraz 1400 osób.
Super!
Proszę, moja nazwa.
A to jest gdzie?
Na YouTubie. Twoje zdrówko.
No, fajnie, poczekaj, tylko wpiszę, nie skipuj.
Jesteś na laptopie?
No,
Czy na telefonie?
na laptopie. No faktycznie masz live'a.
Co pisze na tej koszulce?
Czekaj.
Ja cię nie kocham, spadaj.
<laughs>
A.
Normalni ludzie przerażają mnie.
Nie normalni, znaczy ja jestem normalny.
Normalnie ludzie mnie przerażają.
A co, jestem normalny?
Ty?
No?
No tak.
Ja jestem normalny.
No jesteś nienormalny, bo mnie nie przerażasz.
Aha, spoko. To już.
Czekaj, bo ja czytam czat. On jest zajęty z 14 lat, gdzie masz jedynki.
Nie czytaj czatu, bo to hejterzy piszą. I kurwy internetowe, którzy mi chcą uprzykrzyć życie.
Ej, czemu mam się spytać, czemu niby on jest gejem? What the fuck?
Nie jestem gejem.
Nie spam Morris G. Spytaj, czemu bije miśkę. Nie będę pytała. XD.
Ej, bo ja ci nie dałam subskrypcji, ja ci dałam.
Dałaś mi subika?
No.
I dzwoneczek?
Nie?
To daj mi dzwoneczek i subika. Proszę.
Nie dałam, nie chcę.
Proszę.
Nie.
No to spierdalaj.
Dobry.
Cześć, dzień dobry.
Łysy dzinold ma tak w ogóle to się ciągnij.
Dlaczego mi wciąż... Aha, te lampy czary. Cześć.
Sorry, to nie do ciebie. Cześć.
Nie do ciebie to było, nie do ciebie to było, do mojego brata.
Co?
Coś do mojego brata mówiłem.
A co mówiłeś?
A, bo pytał się mnie coś, mój brat.
A co się pytał?
Nieważne.
Powiedz.
Nieważne, to sprawy rodzinne.
Okej, przepraszam. I co porabiasz?
Robię akcję charytatywną, robię live'a na akcję charytatywną. Pomagam starszemu chłopakowi, który ma na imię Arek, ma obrzęk mózgu i jest ciężko chory i porusza się, jest sparaliżowany i zbieram pieniądze, żeby płacić na akcję charytatywną. Ty szmato jebana.
Czekaj, mordo, zdjęcie zrobię. Bo mi kurwa nie uwierzył.
Nie, nie rób zdjęcia, sobie nie życzę.
Zrobię zdjęcie tylko ziomkowi.
Nie życzę sobie, żebyś robił zdjęcia.
Tylko ziomkowi wyślę.
Nara, cześć.
Hej.
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję.
Jak masz na imię?
Sara.
Ile masz lat?
15.
Nara.
Kto jest najładniejszy z nas?
Ta z tyłu po prawej jest gruba i brzydka. Z tyłu po prawej. Ta po lewej jest ładna i ta w okularach jest ładna. Tylko ta po prawej gruba jest.
Dzięki, no to wcale nie lepszy. Morel.
No, powiedziałem prawdę! Łele! Cześć?
Do widzenia.
Nie psikaj się, i tak śmierdzi. I tak śmierdzi.
Śmierdzisz ty, ulańcu.
Ty śmierdzisz, lampyciary. Lampyciaro, zamknij pizdę.
Ty, a mogę screenshota sobie zrobić?
Nie, nie możesz.
O kurde,
O, dawaj kółeczko, dawaj kółeczko, Dawid. A umiesz kółko robić? Tak, go, go, go.
O, tak. O, ale kółko.
O, dobry Dawid.
Kółeczko poszło, no poszło, poszło.
A jak tam Idą donaty, idą donaty?
Stary. O.
O kurwa. O kurwa.